Witajcie, moi drodzy subskrybenci, goście kanału, kto mnie ogląda pierwszy raz. Nazywam się Aida i będę robiła dla Was czytanie pod tytułem Czy on, ona zrozumie swój błąd? Czytanie przeznaczone dla tych, kto jest w związku, oraz sprawdzimy opcję dla tych, kto jest w separacji. Zapytamy karty, czy ta osoba chce powrotu. Kochani, bardzo dziękuję za wsparcie mojego kanału, za każdą aktywność, lajki, komentarze i nowe subskrypcje. Jest to dla mnie bardzo ważne. Dziękuję z całego serca i wysyłam pozytywną energię. Cóż, przechodzimy do czytania. Dwie opcje do wyboru. Numer jeden Tarot koło roku i dwójeczka Tarot siedemdziesiąt osiem drzwi. Wybieracie opcję, która Wam pasuje najbardziej. Zacznijmy od jedynki. To na razie zabieram. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Czy on, ona zrozumie swój błąd? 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 Znaczy, co mogę powiedzieć tutaj dla jedyneczki? Tutaj osoba mm, nie do końca sobie zdaje sprawę, że popełniła błąd. Osoba jakby mm, boryka się z czymś. Tutaj e, jakaś duma, e, własne ego może tej osobie przeszkadzać w tym, żeby przyznać swój błąd.
Tutaj może być osoba o dość takim, z takim silnym charakterem. Osoba bardzo taka twarda, być może u niektórych nawet dominująca. Tutaj jeżeli chodzi, jeżeli pytacie o kobiety i o mężczyznę, tutaj takie karty wyszły. Osoba przyznanie swojego błędu może tutaj traktować jako słabość, jako coś takiego, co po prostu no nie może, na, na co nie może sobie pozwolić. Mimo tego ja tutaj nie widzę do końca zrozumienia, że, ten, że coś było źle zrobione. Jakby ta osoba tutaj bardzo się boi, tak? Ona gdzieś, gdzieś tam sobie przemyśla, analizuje, tak? Przypuszcza taką opcję, że coś było na przykład źle zrobione, ale to trzyma wszystko w sobie, jakby nie chce, nie chce wypuścić. Jakby dla tej osoby przyznanie, jeszcze raz się powtarzam, przyznanie się do błędu było no, czymś takim e, przekra- przekraczającym strefę komfortu jakby tej osoby. Ta osoba jakby no nie umiała tego zrobić. Jakby nie, nie, nie umiała, jakby to nie, nie było w jej charakterze na przykład. E, Tutaj nawet tak, takie momenty. Jeżeli pytamy tutaj o, czy ta osoba będzie chciała naprawić na przykład tą relację, ja widzę taki moment, że tutaj próba naprawiania, próba budowania czegoś się pokazuje, tak? Ale zobaczcie tutaj, jeżeli mówić o mężczyźnie, jednak on tutaj chce dominować, on chce, żeby było po jego myśli, ponieważ zobaczcie, on tutaj wstaje na taki komyczek, czyli on chce być wyższy i tutaj chodzi o jakąś walkę. O jakąś walkę. Ja widzę tutaj, że ta osoba na przykład, jeżeli coś, na przykład nawet jej mówicie, że jest źle, a ona traktuje to jako atak. Może traktować to jako atak lub jako próbę tutaj walczyć o coś. Jakby tutaj no, mi się pokazuje taka dominacja, że ta osoba chciała być no, jakoś, nie to, że się wywyższa, po prostu w relacji chce być główna, chce, żeby było po jej myśli. No na pewno odpuścić was ta osoba nie chce. Tutaj no przy tej karcie mogę powiedzieć, że to relacja dość bolesna, ale też i przyjemna. Jakby tutaj no przy tej karcie mogą być i karmiczne relacje, i bliźniacze płomienie, i bratnie dusze. Zobaczymy, Czy będzie chciał powrotu, tak? Żeby totalnie skończyć relację, ja też nie widzę tutaj, tak? Nawet jeżeli jest coś zakończone, to jakby no, u Was silna więź jest tutaj na pewno na poziomie energetycznym, na poziomie fizycznym. Tutaj to wszystko się pokazuje. Zapytamy dla tych, kto w separacji, czy będzie chciała ta osoba powrotu. Czy on, ona będzie chciała? No jakby tutaj wygląda tak, że on lub ona na coś czeka. Lub na potwierdzenie, że wy tego powrotu chcecie. Lub na przyznanie racji jakiejś. Czy ona chce powrotu? Mhm. Znaczy mogę powiedzieć, że tak. Tutaj e, osoba chce powrotu. E, ta osoba darzy jeszcze was uczuciami. Tutaj po prostu chodzi o jakąś taką walkę, że nie możecie się dogadać i ta osoba nie rozumie. Mm. I ja bym powiedziała, że tutaj ta osoba bardziej czeka na jakiś znak, tak? Na jakiś znak, że, że droga otwarta, jakieś takie rzeczy. Wezmę jeszcze więcej kart. O co chodzi? No jakby, jeżeli mówić o nowe początki, to tak, jakby ta osoba zainteresowana nowym początkiem, jedynie, że ona lub on może odbierać już, na przykład jeżeli jest separacja dłuższy, dłuższy czas, że coś jest stracone, że jakby już się nie uda, że droga zamknięta, że nie ma możliwości powrotu teraz. Jakby czeka na otwarcie drogi lub na jakiś znak od Was, lub na jakieś inne okoliczności, które tutaj mogą przeszkadzać. Tutaj bardziej mi idzie na jakieś informacje, jakby ta osoba oczekiwała na jakieś informacje. I to by było znakiem dla niej, że na przykład droga otwarta jest, ponieważ tak jak mówię, nowy początek, jakby nowym początkiem ta osoba jest zainteresowana. Znaczy potwierdzenie w postaci wiadomości, w postaci jakichś dokumentów. W każdym razie jakby ta osoba czeka na jakieś informacje teraz. No, no tutaj, tutaj tak. Dla jedyneczki. Znaczy taki przekaz dla jedyneczki. Dziękuję, kto był ze mną. Z Wami się żegnam i przechodzę do drugiej części.
Tarot siedemdziesiąt osiem drzwi dla tych, kto wybrał dwójeczkę. Czy on, ona chce powrotu? O, przepraszam, czy on, ona, czy on, ona rozumie, zrozumie swój błąd? Czy on, ona zrozumie swój błąd? Czy on, ona zrozumie swój błąd? Znaczy dla dwójeczki e, mogę powiedzieć tak, że ta osoba no, na razie może nie zdawać sobie sprawy, że był jakiś błąd popełniony. Lub e, po prostu ona o tym nie wie, tak, że to nie było powiedziane, lub jeśli wie, to po prostu no, nie traktuje to poważnie. Jakby ta osoba nie rozumie, dlaczego e, na przykład jeżeli relacja się zepsuła lub się skończyła, do końca ta osoba może nie rozumieć, nie zdawać sobie sprawy. Tutaj też chodzi e, o charakter tej osoby, o dość silnym, z silnym charakterem, silna osobowość. Plus tutaj mogą, może się dokładać też jakaś ideologia, jakby ta osoba no nawet nie przypuszcza, że on czy ona może tutaj błąd popełnić. Ja tutaj mam takie odczucie, że ta osoba w ogóle nie wie, tak? Być może nawet nie było to powiedziane u kogoś z tych, kto ogląda dwójeczkę. A, um, czy zrozumie? Powiem, ja widzę tutaj taki moment, że ta osoba chciałaby coś naprawić, chciałaby sprawić przyjemność dla Was.
Idzie tutaj próba takiej, no jakby złagodzić sytuację, naprawić, popracować nad czymś. Jakby ta osoba, na przykład jeśli relacji teraz nie ma, jest separacja, ona cały czas Was obserwuje, przygląda się. A gdzieś patrzy na pamiątki, komunikaty, może o Was rozmawiać z kimś, opowiadać o Was kim, komuś w swoim otoczeniu. I tutaj ja widzę być może nie, tak, nie takie zrozumienie, tak, ile próba e, naprawić sytuację e, tej osoby. Weźmiemy jeszcze, zapytamy, czy, czy ta osoba będzie chciała powrotu, tak? Jeżeli nie jesteście parą e, i jest separacja. Czy ta osoba będzie chciała powrotu? Kochani, tutaj jak najbardziej, tak? Ta osoba może szykować dla Was jakąś niespodziankę, jakąś przyjemność. Mhm. Ja widzę tak, że ta osoba powrotu chce, wiąże z Wami jakąś przyszłość tutaj. Jedynie co tutaj może przeszkadzać, że jakby ten nowy etap, szczególnie tych, dla tych osób, kto w separacji, ten etap może być, jakby ten nowy początek może być dość bolesny dla tej osoby. Jakby tutaj nawet mogło być jakieś takie zagrożenie. No i też można tutaj zobaczyć to jako przeszkodę, można tą kartę rozglądać. Więc ta osoba może siebie źle czuć psychicznie lub nawet fizycznie przy tej karcie, tak? I to może troszeczkę utrudniać ten nowy początek. Um, ale tak jak mówię, plany na przyszłość, chęć nowego początku, chęć złagodzić sytuację, jakoś tak pocieszyć Was czymś tutaj jak najbardziej się pokazuje dla dwójeczki. Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.